Jestem osobą niebinarną. Zrozumiałem to, kiedy miałem 10 lat.
To, że ten hejt się wylewa gdzieś tam w social mediach czy w innych miejscach, czasami na niego zasłużyliśmy.
Moim największym marzeniem każdego dnia, kiedy zasypiałem, było to, żeby się nie obudzić, a największym rozczarowaniem, kiedy wstawałem, to, że dalej się budzę. Mój osobisty kryzys, który mnie dotknął, sprawił, że czułem się w danym momencie, że wszyscy w moim świecie mnie nienawidzą, że jestem sam, że w ogóle codzienność nie jest przeznaczona dla mnie. Jako osoba, która doświadczyła kryzysu bezdomności, będąc w rodzinie przemocowej i z traumą pokoleniową, dotknęło mnie sytuacja, w którym bardzo nie miałem gdzie być, nie miałem gdzie mieszkać, nie miałem co ze sobą zrobić, bardzo siebie nie wierzyłem i nawet wewnętrznie po prostu nienawidziłem. Opowiadając swoją historię, chcę pokazać młodym ludziom, a nie tylko, w ogóle osobom, że zawsze jest przestrzeń do zmiany. Czasami wystarczy dobra okazja, dobry moment i kilka dobrych słów do tego, żeby zmienić jakąś ważną rzecz w swoim życiu, żeby ten kryzys, który wydaje się nie da się wyjść z niego, żeby można było mu sprostać.
Żywa biblioteka zaczęła się w Danii. Do Polski trafiła w 2007, natomiast nie była tak bardzo rozpowszechniona. Ja zaczęłam żywą robić w Katowicach w 2015 roku. Ludzie chcą rozmawiać, wbrew temu, co się mówi, że zanika rozmowa, że tylko media społecznościowe. Ludzie chcą rozmawiać i musimy im tylko stwarzać tę przestrzeń, a zarazem promujemy tutaj dialog, rozmowę, bo wszystko zaczyna się od rozmowy, każda zmiana społeczna.
Żywe książki przedstawiają bardzo takie głębokie historie. To nie jest opowieść na stronach, to jest opowieść o człowieku. To jest uczestniczenie w jakimś epizodzie jego życia, części bardzo istotnej. To nie jest postać serialowa, to nie jest postać literacka, fikcyjna. To jest prawdziwy człowiek z krwi i kości, który borykał się z jakimś wyzwaniem.
Biorę w tym udział, bo widzę w tym sens. Temat, o którym mówię, niebinarność, jest wciąż nierozumiany w Polsce, a żywa biblioteka daje mi szansę na promowanie wiedzy, na oswajanie ludzi z tym tematem, ale nie w sposób agresywny, Bo mówię tylko do tych ludzi, którzy chcą posłuchać o mnie, o mojej historii, o tym, jak mi się żyje w społeczeństwie jako osobie niebinarnej.
Fantastycznie jest to, że można rozmawiać z ludźmi, to młodymi, co też jest dla mnie niezwykle cenne, gdzie byśmy się mogli w innych warunkach nigdy nie spotkać. A jest to teren neutralny, więc można pytać, rozmawiać, podejmować jakieś zagadnienia, jakiekolwiek komuś, temu czytelnikowi przyjdą do głowy.
Często spotykam się tutaj z osobami, które wprost mi mówią, że zostały wychowane, żeby nie tolerować takich ludzi jak ja i ich otwartość, ich chęć zrozumienia tematu zawsze mnie inspiruje. I zawsze, zawsze z takich rozmów wyciągam najwięcej, szczerze mówiąc. Mam cudowną, wspierającą rodzinę i tylko dlatego jestem tutaj, gdzie jestem, jako ogarnięty dzieciak, no, młody dorosły, na hormonoterapii, planujący rekonstrukcję klatki piersiowej i z dumą mogę powiedzieć, że działający aktywistycznie.
Przeszedłem wspaniały proces terapii, który mi w tym pomógł wyjść i zrozumieć, że nie muszę się nienawidzieć, nie muszę winić się za to, co mnie spotkało, tylko na różnych historiach wzmacniać. Dzisiaj prowadząc organizację, która wspiera ludzi w kryzysach neuroatypowych, wiem, jak z nimi pracować. No i to mi fantastycznie daje siłę do tego, żeby zbudować na podstawie mojej opowieści historię zmiany.
W czasach, gdzie o dyskryminację dosyć łatwo, w czasach, gdy mamy pewnego rodzaju kryzys wartości i kryzys też umiejętności komunikowania się, widzę, jak ta fantastyczna skądinąd młodzież, bo to trzeba podkreślić, potrzebuje kontaktu takiego dosyć niestandardowej rozmowy, nieoczywistej być może często, żeby posłuchać i zrozumieć kogoś innego, kogoś, kto mierzy się na co dzień z innymi wyzwaniami. Zdobycie takiego doświadczenia, możliwość rozmowy będzie tych młodych ludzi uczyła wrażliwości, ale też szacunku i zrozumienia.
Oni nie boją się pytać o cokolwiek, są pełni szacunku do żywych książek, więc tak podsumowując, młodzi są fantastyczni.
Żywa Biblioteka odbywa się u nas w instytucji po raz 16.
Co jest najpiękniejszego w tej akcji?
Myślę, że właśnie tworzenie takiej przestrzeni do dialogu, rozmowy, tej akceptacji. Widzę, że dzisiaj jest pełen parking przed naszym Domem Kultury. Kolejki czytelników ustawiają się już, żeby wypożyczać książki.
W Pile, gdzie pracuję w Akademii Nauk Stosowanych, gościłam i Janinę, i trzy inne koordynatorki Żywej Biblioteki.
To zainspirowało mnie do tego, żeby zainteresować się jeszcze bardziej, zobaczyć od środka. Jestem tutaj bibliotekarką, łączę osoby, które chcą wypożyczyć książki z żywymi książkami.
Czy pan mógłby zostać żywą książką jako samorządowiec?
Ja myślę, że każdy z nas może zostać żywą książką, bo każdy z nas ma doświadczenia i ja również mam doświadczenia nie tylko jako samorządowiec, ale też jako mąż, ojciec.
Od zasady są to osoby wykluczane w naszym społeczeństwie, dyskryminowane i wydawałoby się, że to wystarczy. Ale żywa książka musi być komunikatywna, otwarta na drugiego człowieka, nie bojąca się trudnych pytań, a zarazem nie omijająca trudnych momentów swojego życia.
Pytanie, które lubi się pojawiać, a na które nigdy nie wiem, jak odpowiedzieć, to jest jak to jest być osobą niebinarną? No ciężko mi na to odpowiedzieć, bo ja nie znam innej rzeczywistości. Urodziłem się osobą niebinarną, więc nie mogę powiedzieć, jak jest nią być, bo nie wiem, jak to jest być osobą nie niebinarną.
Jak każda krytyka, człowiek musi, tu podkreślam, jej posłuchać po to, żeby zweryfikować to, jak siebie widzi, jak widzi swoje, w moim przypadku, bycie księdzem, czy nas, bycie księżmi w szerszym kontekście. Nie ma się co na hejt obrażać, tylko wyciągać z tego jakieś dobre wnioski.
Ja myślę, że już dzisiaj mogę śmiało powiedzieć po prostu, że ten mój kryzys był częścią mojego życia. Nie wstydzić się go, nie ukrywać, nie wygładzać, tylko po prostu się z nim skonfrontować i powiedzieć następnym osobom, że bez względu na to, w jakiej sytuacji by nie były, zawsze mogą spróbować raz jeszcze pokonać tą swoją słabość, wyzwanie, trudność, jakkolwiek by ją nie nazwać. I zawsze są wokół fantastyczni ludzie, którzy mogą nam pomóc. Zawsze są terapeuci, specjaliści, pracownicy instytucji, odpowiednie służby do tego, żeby po nie sięgnąć.